Prowadzić od dwudziestu jeden, ale jeszcze tego nie wiem.
A nie od dwudziestu czterech?
No nie wiem, co to, to, ja, ja już nawet... A póki co jest jak jest, więc...
Jeszcze tego nie wprowadzili.
No nie.
Nie, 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 jeszcze nie.
Masz A, jeździsz czym chcesz.
To co ja mu tam
Masz. Na brudno odpisywałem, nie żeby... Dobra, jednego mamy. Najpierw peselki pijemy wszystkie. Kacprzak, pamiętasz swój PESEL na pamięć?
Nie. A ja już byłem spisywany raz.
Tak?
Radzę po pijaku.
Kacprzak Damian.
Nawet nie wiem, czy nie przez pana koło parku.
Koło parku?
Co samochód na bramę leciał.
Nie przypominam sobie takiego czegoś.
No to może nie pan był wtedy.
Aczkolwiek nie mogę tego wykluczyć, ale tyle codziennie tego się robi.
No wiadomo, no, służba powinna.
Jarus Jakub, Jarus Sułkowice czternaście.
Czemu tego dowodu nie wziąłem z
A to masz?
No mam, tylko nie wsadziłem go do portfela, w biurku leży.
To czemu go nie dałem? Nie dałeś?
Ale co, ten twardy?
Zapomniałem. Ja myślałem, że go włożyłem.
Ale nie wiem, bo jak ja jechałem yy, ten, wymienić na twardy, to mi zabrali
Ale...
Dobra, nie będę mu zabierał dowodu rejestracyjnego.
miękki.
Co? No. Nie będzie gdzieś tam.
A który to ma ten miękki dowód?
Słucham? Tak, tak.
To jutro jedź z ojcem i niech ci wymie- i do urzędu i żeby wymienił.
No właśnie wiem. Ja myślałem, że miałem wymieniony, to nie patrzami.